A tu kolejna osobliwość w moim ogródeczku. Ja tutaj siałam pietruszkę. O, pietruszka powschodziła. Coś tam, jakieś pietruszeczki są. Będą prawdopodobnie do ususzenia i zrobię sobie taką mieszankę a la vegeta. Bo prawie tyle marchewki i pietruszki na tyle mi starczy. Selery w ogóle nie urosły, zostały zjedzone przez ślimaki. I tylko w zasadzie tutaj ta pietruszka była. Natomiast jeżeli chodzi o buraki, które tutaj widzicie, to one były wysiane w poprzednim roku, też nie za specjalnie się udały. Ale w tym roku, popatrzcie się, tutaj nie siejąc, czyli te nasiona przetrwały, wyrosły mi takie piękne trzy, których ślimaki nie zeżarły. Tu jest jeden, tutaj był taki drugi i tutaj jest trzeci duży burak. Popatrzcie się, to są z nasion zeszłego roku, bo ja tutaj nie siadłam w tym roku w ogóle buraków. Siałam na innej grządce, ale zostały zjedzone i odpuściłam. No zobaczymy. Pewno będą twarde i łykowate. Zobaczę, może je zakiszę. Coś z nimi zrobię.